Ale muszę to zrobić. Mm. Y, y. Nie kupuję Speed Charmer, ale, ale ja się źle czuję dla mojej kasy w tej grze. Nie kupuję niczego innego, tylko to kupię na szczęście, więc nie stracę też tak dużo kasy, jakbym mogła stracić, a nie potrzebuję raczej więcej. Mam nadzieję. Druga strona jest prostsza, no ale co z tego? Tak czy siak przeszłam. Okej. To nie ma sensu, żeby to działało. O nie, spadłam. Ale nie na sam dół przynajmniej. Bo jakby to było... Spadłam na sam dół. Okej. Damy radę. Nawet nie zwracam uwagi na moją baterię. Bateria, czemu mnie denerwujesz? Dobra, już jest połowa rundy minęła, ale dobra. Ale to nie jest też takie proste, bo jakby to jest trochę trudne, bo są po pierwsze ciemne rzeczy, po drugie to jest po prostu bardzo dziwne. Po trzecie to też nie ma tak myk, myk i już, już się przeszło, bo to też trzeba chwilę się pomęczyć. Dobra, jeszcze raz przechodzimy. No okej, jesteśmy już, jesteśmy już daleko. Na razie te stage nie są takie złe, ale no i jest jakiś nowy. Oczywiście nowe są dla mnie takie średnie. Ale no okej. Przeszłam to.